Pogoda nie zachęca. Przed chwilą lekko kropiło. No ale nie ma, jak nie ma pogody, która byłaby idealna, to, to no cóż, nie wybrzydzamy. Lot testowy. Pierwszy lot. Mam nadzieję, że pierwszy lot tego samolotu. I że wszystko będzie dobrze. No, poszedł. No dobrze, lekkie zdenerwowanie jest, bo to tak naprawdę... Ops, chcę iść w dół. Momencik. Tak czy inaczej. Trymowanko. Trochę tak nie bardzo mnie. Dobra, jest. Udało się. Jesteśmy. Chyba go opanowaliśmy. Dobrze, jest. Ale grzeje. Dobra. Udało się jego zwolnić. Ja złapałem oddech. I tak ma tendencję do tego, żeby iść w dół. Nie wiem czemu. Ale dobrze, jest, jest, jest ok. No cóż, potrafi też wolno lecieć, jak widać. Ale w zasadzie chyba lubi szybko latać. Super. Słuchajcie, no kolejnie, kolejny fajnie latający samolot, ale od razu już powiem, że nie było się bez przygód, bez akrobacji, bo ledwo uspokoiłem drżenie rąk. Wszystko się zaraz <laughs> wyjaśni. Opowiem wam, bo to jest na te moje drugie podejście do lotu tym samolotem. Pierwsze, no, no dobrze, to i tak już powiem. Pierwsze nie wyszło. No dobra, mało mocy. I wylądował. Mam nadzieję, że udało mi się to nagrać. <clears throat> Ale dobrze, fajnie lata. Kolejny fajnie lata, latający samolot. Jeszcze trymowanie w toku.
No ale nie będzie to samolot z kategorii wolno latających. Dobrze, no to co, to spróbujemy jeszcze wylądować nim. Oczywiście jak zawsze, chętnie w jednym kawałku. Albo wejdziemy, nie, jeszcze jedną rzecz sprawdzę sobie. Wejdziemy trochę wyżej, wejdę trochę wyżej i wyłączę silnik. Okej. O, szlak by trafił. Dobra, to idziemy do samolotu.
Motor disabled.
Okej, gondola. Mm, ależ urwał. Nie o to chodziło. No to, to na omówienie idziemy. Hm. To co? Przeciągnięcie było <laughs> i po samolocie. No nie do końca. One nie są takie jednorazowe, jak niektórzy się obawiają. Co prawda tak. Gondola do wymiany, do wydrukowania na nowo, ale osłonę silnika to już chyba wykorzystam, mimo że tam jest trochę pęknięta. Tutaj tak samo prawdopodobnie będzie gondola do wymiany. Skrzydło trzeba będzie wydrukować nowe. To tak jeszcze tutaj, jaki był użyty zestaw, to były dwa silniki dwadzieścia osiem trzydzieści sześć tysiąc osiemset K V z regulatorami dwudziestoamperowymi. Oj, serwa HobbyKing, no i do system Frsky, tutaj S sześć R odbiorniczek. Niefortunnie ten materiał w tym kolorze to już się skończył, także parę dni zajmie, jak zamówię i, i do mnie dotrze, ale to jeszcze, jeszcze ten samolot, jeszcze go zobaczymy. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia. Cześć!